Dlaczego niektórzy ludzie nigdy się nie poddają? Co sprawia, że mimo porażek, bólu i przeciwności nadal idą do przodu, podczas gdy inni rezygnują? Nie chodzi o talent, nie chodzi o szczęście, nie chodzi nawet o to, kim byli na starcie. Chodzi o ich mentalność, o sposób myślenia, który sprawia, że są nie do zatrzymania. Każdy może zacząć, ale niewielu kończy. Większość rezygnuje, gdy robi się trudno, ale ci, którzy stają się niezwyciężeni, rozumieją jedną rzecz. Sukces nie zależy od chwilowej motywacji. Sukces zależy od mentalności, którą zbudujesz. W tym filmie pokażę Ci, jak zbudować mentalność, która sprawi, że staniesz się nie do zatrzymania. Niezależnie od tego, kim jesteś i gdzie teraz jesteś w swoim życiu. Wszystko może się zmienić, ale to wymaga jednej rzeczy – twojej decyzji. Większość ludzi rezygnuje, kiedy pojawiają się pierwsze trudności. Marzą o sukcesie, ale gdy tylko coś idzie nie tak, poddają się. A prawdziwa siła nie polega na unikaniu porażek, tylko na umiejętności podnoszenia się po nich. Thomas Edison stworzył 10 tysięcy prototypów żarówki, zanim wynalazł działający model. Michael Jordan został wyrzucony z drużyny koszykarskiej w liceum, ale nie przestał trenować. Ci ludzie mieli milion powodów, żeby się poddać, ale tego nie zrobili. Pytanie brzmi, jak bardzo ty jesteś gotów walczyć o swoje? Czy naprawdę chcesz osiągnąć swoje cele? Czy tylko lubisz o nich mówić? Jeśli chcesz coś osiągnąć, musisz wyrobić w sobie odporność. Każda porażka to test. Każdy upadek to sprawdzian twojego charakteru. A ci, którzy idą dalej mimo bólu, zmęczenia i zwątpienia, to oni wygrywają. Ćwiczenie. Zastanów się teraz nad czymś, co ostatnio chciałeś odpuścić. Czy naprawdę zrobiłeś wszystko, co mogłeś? A może poddałeś się za wcześnie? Zapisz sobie teraz jedną rzecz, którą wznowisz i doprowadzisz do końca. Większość ludzi działa według zasady robię to, kiedy mam ochotę. Ale ci, którzy osiągają sukces, kierują się inną zasadą. Robię to, bo tak trzeba. Niezależnie od tego, czy są zmęczeni, czy nie mają nastroju, działają. Jeśli nie przestajesz pracować nad sobą tylko dlatego, że masz gorszy dzień, to właśnie wtedy oddzielasz się od reszty. Różnica między przegranym a zwycięzcą. Przegrany. Nie mam motywacji, nie zrobię tego. Zwycięzca. Nie mam motywacji, ale zrobię to mimo wszystko. Wielu ludzi czeka na lepszy moment, ale prawda jest taka, że lepszy moment nigdy nie nadejdzie. Nie będzie idealnych warunków, idealnego nastroju, idealnych okoliczności. Musisz działać teraz, bo jeśli dzisiaj odpuścisz, jutro będzie ci jeszcze trudniej wrócić. Ćwiczenie.
Zapisz teraz jedną rzecz, którą odwlekasz i zdecyduj, że zrobisz to jeszcze dzisiaj, bez wymówek. Większość ludzi przejmuje się tym, co powiedzą inni. Czy się im spodoba? Czy ich zaakceptują? Czy nie będą się śmiali? Ale jeśli chcesz być nie do zatrzymania, musisz przestać się tym przejmować. Ludzie zawsze będą gadać, zawsze będą krytykować. Ale prawda jest taka, że ci, którzy najwięcej krytykują, sami nic nie osiągnęli. Elon Musk. Kiedy zaczynał Teslę, ludzie go wyśmiewali. Dziś prowadzi największą firmę samochodów elektrycznych na świecie. Cristiano Ronaldo. Ludzie mówili, że jest arogancki, że przesadza. Dziś jest jednym z najlepszych piłkarzy w historii. Jeśli pozwolisz, żeby inni decydowali o twoim życiu, nigdy nie osiągniesz swoich celów. Nie żyj dla aprobaty innych, żyj dla siebie. Rób swoje i pozwól, żeby twoje wyniki mówiły za ciebie. Ćwiczenie. Zastanów się, jak często martwisz się tym, co pomyślą inni. A teraz pomyśl, czy za 5 lat będzie miało to jakiekolwiek znaczenie? Nie trać czasu na opinie ludzi, którzy nie mają wpływu na twoje życie. Mentalność nie do zatrzymania to nie coś, co masz od urodzenia. To codzienna decyzja, żeby działać, mimo że się nie chce, żeby iść dalej, mimo że boli, żeby nie patrzeć na innych i nie przejmować się ich opinią, bo jeśli to zrobisz, zbudujesz siłę, której nikt nie będzie w stanie złamać. Teraz twój ruch. Czy zdecydujesz, że od dzisiaj działasz inaczej? Czy wprowadzasz te zasady w życie? Czy zostajesz tam, gdzie jesteś? Sukces to nie tylko ciężka praca i dyscyplina. To również sposób myślenia, który odróżnia zwycięzców od przeciętnych ludzi. Bo zanim osiągniesz sukces w rzeczywistości, musisz najpierw wygrać w swojej głowie. Jak myślą ludzie, którzy zawsze wygrywają, jak budują swoją przewagę mentalną? I co ty możesz zrobić, żeby myśleć i działać jak prawdziwy zwycięzca? Każdy dzień jest bitwą i nie chodzi tylko o to, co robisz, ale przede wszystkim o to, co myślisz. Większość ludzi pozwala, by ich umysł stał się polem negatywnych myśli. Nie dam rady, to nie dla mnie, a co jeśli mi się nie uda? To ich największy wróg. Ale zwycięzcy myślą inaczej. Zwycięzcy programują swój umysł na sukces. Conor McGregor przed każdą walką powtarzał sobie: jestem mistrzem. I w końcu stał się mistrzem. Kobe Bryant trenował mentalnie. Wyobrażał sobie każdy ruch, każdy rzut, zanim jeszcze wszedł na boisko. Twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. Jeśli nie kontrolujesz swojego umysłu, nigdy nie będziesz kontrolować swojego życia. Dlatego od dzisiaj zmień swój dialog wewnętrzny. Nie mów sobie, że nie dasz rady. Powtarzaj, znajdę sposób. Nie myśl o przeszkodach, myśl o rozwiązaniach, bo to, na czym się skupiasz, rośnie. A zwycięzcy skupiają się na zwycięstwie.
Złap się dzisiaj na negatywnej myśli i natychmiast ją zamień. Jeśli pomyślisz, nie dam rady, powiedz sobie, jak mogę to osiągnąć? Zacznij reprogramować swój umysł. Większość ludzi unika porażek jak ognia. Boją się, że jeśli im się nie uda, zostaną wyśmiani. Ale prawdziwi zwycięzcy myślą inaczej. Dla nich porażka to lekcja, nie powód do rezygnacji. Oprah Winfrey została zwolniona z pierwszej pracy w telewizji. Powiedziano jej, że nie nadaje się do tego. Dziś jest legendą. Walt Disney usłyszał, że brakuje mu kreatywności. Potem stworzył imperium Disneya. Jeśli boisz się porażek, nigdy nie odniesiesz sukcesu. Musisz zaakceptować fakt, że po drodze będą upadki. Ale to właśnie one oddzielają zwycięzców od przeciętnych ludzi. Przegrani widzą porażkę jako koniec. Zwycięzcy widzą porażkę jako naukę. Przypomnij sobie swoją największą porażkę. Zadaj sobie pytanie, czego mnie nauczyła? Jak mogę to wykorzystać, żeby stać się lepszym? Jeśli chcesz stać się najlepszy, musisz rozwijać się każdego dnia. Nie chodzi tylko o wiedzę czy umiejętności. Chodzi o to, żeby być lepszym niż wczoraj. Cristiano Ronaldo jest zawsze pierwszy na treningu i ostatni wychodzi. Jeff Bezos codziennie uczył się nowych rzeczy, zanim stworzył Amazona. Zwycięzcy nie czekają, aż życie ich nauczy. Oni sami szukają wiedzy, sami podnoszą poprzeczkę. Jeśli nie inwestujesz w swój rozwój, już jesteś w tyle. Czy coś dziś zrobiłeś, żeby stać się lepszym? Jeśli nic, zacznij teraz. Przeczytaj książkę, posłuchaj podcastu, zacznij ćwiczyć. Każdy, kto dąży do sukcesu, spotka się z hejtem. Zawsze znajdą się ludzie, którzy będą mówić, że nie dasz rady. Ale pytanie brzmi, czy dasz im władzę nad swoim życiem? Elon Musk był wyśmiewany, kiedy tworzył Teslę. Dzisiaj prowadzi jedną z najpotężniejszych firm na świecie. Arnold Schwarzenegger usłyszał, że nigdy nie zrobi kariery w Hollywood. Potem stał się legendą kina. Ludzie będą gadać, będą wątpić, będą próbować cię powstrzymać. Ale pamiętaj, oni nie są na twoim poziomie. Jeśli przejmujesz się opiniami przeciętnych ludzi, sam staniesz się przeciętny. Zwycięzcy wiedzą, że hejterzy to tylko motywacja do działania. Zastanów się, czy są ludzie, którzy ściągają cię w dół? Czyją opinię powinieneś przestać brać na poważnie? Wyeliminuj negatywną energię ze swojego życia. Psychologia zwycięzców to sposób myślenia, który prowadzi na szczyt. Zwycięzcy kontrolują swoje myśli, nie boją się porażek, mają obsesję na punkcie rozwoju i ignorują hejterów. To mentalność, którą możesz w sobie zbudować, ale wymaga to świadomej decyzji, każdego dnia. Teraz pytanie do ciebie, czy wybierasz mentalność zwycięzcy?
Bo jeśli tak, już jesteś na dobrej drodze. Teraz czas na ciebie. Zastosuj te zasady i zobacz, jak zmienia się twoje życie. Sukces to nie tylko talent, motywacja czy szczęście. To codzienne nawyki i strategie, które budują mentalność lidera. Liderzy nie rodzą się gotowi. Oni kształtują siebie poprzez swoje działania. Jakie nawyki wyróżniają prawdziwych liderów? Jakie strategie sprawiają, że nie tylko osiągają sukces, ale też utrzymują go przez lata? Przeciętny człowiek zaczyna dzień od przeglądania telefonu i chaosu. Lider zaczyna dzień od świadomego budowania swojej przewagi. Tim Cook, CEO Apple, wstaje codziennie o 4:30 i zaczyna dzień od treningu. Robin Sharma wprowadził zasadę 5 AM Club. Wstawanie o 5 i pierwszą godzinę poświęcanie na rozwój. Tony Robbins zaczyna każdy dzień od primingu, intensywnych oddechów, wdzięczności i wizualizacji. Poranek to fundament Twojego dnia. Jeśli zaczniesz go świadomie, będziesz mieć kontrolę nad resztą dnia. Ale jeśli pozwolisz, żeby telefon i powiadomienia przejęły Twoją uwagę, już jesteś na przegranej pozycji. Jutro rano nie dotykaj telefonu przez pierwsze 30 minut. Zamiast tego zrób coś, co daje Ci przewagę. Trening, 10 minut czytania. Medytacja. Planowanie dnia. Spróbuj i zobacz różnicę. Większość ludzi mówi, chciałbym być bogaty, chciałbym mieć świetne życie. Ale to nie są cele, to tylko puste marzenia. Liderzy działają inaczej. Oni nie tylko wiedzą, czego chcą, oni wiedzą, jak do tego dojść. Elon Musk nie mówił, chciałbym podbić kosmos. On określił konkretną misję: stworzyć rakiety wielokrotnego użytku i skolonizować Marsa. Arnold Schwarzenegger nie mówił, chcę być kulturystą. On ustalił cel: zostać mistrzem Mr. Olympia i zbudować ciało idealne do Hollywood. Jeśli chcesz być liderem, musisz zamienić marzenia na strategię. Zadaj sobie pytanie, jaki jest twój konkretny cel? Ile dokładnie pieniędzy chcesz zarabiać za 5 lat? Jaka dokładnie forma ciała cię interesuje? Jakie umiejętności musisz zdobyć, żeby być najlepszy w swojej dziedzinie? Napisz swój najważniejszy cel na kartce. A teraz dodaj do niego konkretny plan. Co musisz robić codziennie, żeby go osiągnąć? Jakie 3 rzeczy musisz zrobić jeszcze w tym miesiącu? Ludzie czekają na idealny moment, dobry dzień albo więcej energii. Liderzy działają niezależnie od tego, jak się czują. David Goggins mówi: Kiedy masz dość, jesteś dopiero na 40% swoich możliwości. Jocko Willink powtarza, motywacja to mit, dyscyplina jest wszystkim. Nie chodzi o to, żebyś zawsze był zmotywowany. Chodzi o to, żebyś działał nawet wtedy, kiedy ci się nie chce. Prawdziwa siła nie pojawia się w chwilach entuzjazmu, tylko wtedy, kiedy pokonujesz swój własny opór. Kiedy następnym razem nie będziesz mieć motywacji, zrób to mimo wszystko. Jeśli nie chce ci się trenować, po prostu zacznij, choćby na 10 minut. Jeśli nie masz siły do pracy, otwórz laptopa i zacznij działać. Świat jest pełen hałasu. Powiadomienia, media społecznościowe, ludzie, którzy chcą twojej uwagi. Większość ludzi daje się temu wciągnąć i marnuje swoje życie. Liderzy działają inaczej. Oni świadomie eliminują wszystko, co zabiera im energię. Warren Buffett mówi, różnica między ludźmi sukcesu a ludźmi bardzo sukcesu jest taka, że ci drudzy mówią nie prawie wszystkiemu. Bill Gates przez lata miał tygodnie myślenia. Całkowicie odcinał się od świata, żeby skupić się na strategii. Jeśli ciągle przerywasz swoją pracę przez powiadomienia, social media i wiadomości, nigdy nie osiągniesz mistrzostwa. Liderzy wiedzą, że największy luksus to nie pieniądze, to kontrola nad czasem. Sprawdź, ile czasu dziennie spędzasz na telefonie, ile minut na Instagramie, ile na TikToku. Teraz wyobraź sobie, co by było, gdybyś zamiast tego poświęcił ten czas na rozwój. Strategie i nawyki liderów to nie magia, to świadome wybory, poranne rytuały dające przewagę, konkretne cele zamiast marzeń, działanie bez motywacji, eliminacja rozpraszaczy. To rzeczy, które odróżniają zwycięzców od reszty świata. Pytanie brzmi, czy jesteś gotowy wprowadzić je w swoje życie? Jeśli tak, zacznij od jednej rzeczy. Nie czekaj, nie odkładaj. Liderzy nie czekają, oni działają. Wiesz już, jak zbudować mentalność lidera. Ale to dopiero połowa sukcesu. Prawdziwe wyzwanie to utrzymać ten stan na zawsze. Bo prawda jest taka, świat będzie cię testował. Będą chwile zwątpienia, zmęczenia i pokusy, żeby wrócić do starego stylu życia. Jak więc sprawić, żeby ta mentalność stała się twoim naturalnym stanem? Pierwszy. Zbuduj system, a nie tylko polegaj na sile woli. Większość ludzi popełnia ten sam błąd. Myślą, że siła woli wystarczy. Ale siła woli jest jak bateria. Wyczerpuje się. Liderzy zamiast tego tworzą systemy, które prowadzą ich do sukcesu. Arnold Schwarzenegger nie zastanawiał się codziennie, czy pójdzie na trening. Miał to w harmonogramie, jak spotkanie biznesowe. Steve Jobs nosił codziennie to samo ubranie, żeby oszczędzać energię decyzyjną. Kobe Bryant ustawił swój grafik tak, że trenował wtedy, kiedy inni jeszcze spali.
Twoja siła woli nie jest niezniszczalna, ale jeśli stworzysz system, który będzie cię prowadził, nie będziesz musiał się zastanawiać, czy działać. Działanie stanie się twoim standardem. Ćwiczenie. Zastanów się, co chcesz osiągnąć. Teraz znajdź sposób, żeby wpisać to w swój system, a nie polegać na motywacji. Chcesz czytać więcej? Ustal konkretną godzinę na czytanie. Chcesz trenować? Wpisz to w kalendarz jako obowiązkowe spotkanie. Drugi. Otaczaj się ludźmi, którzy podnoszą twój poziom, twój rozwój. To nie tylko twoja praca, to także wpływ ludzi, z którymi spędzasz czas. Nie możesz mieć mentalności lidera, jeśli otaczasz się osobami, które ciągną cię w dół. Jeff Bezos mówi: jeśli chcesz wiedzieć, kim się staniesz, popatrz na ludzi, z którymi spędzasz najwięcej czasu. Napoleon Hill w książce Myśl i bogać się podkreśla, że sukces to efekt tzw. mastermind group, otaczania się ludźmi o wysokich standardach. Grant Cardone radzi: unikaj ludzi, którzy mówią ci, że coś jest niemożliwe, bo to niemożliwe tylko dla nich. Zadaj sobie pytanie, czy ludzie wokół ciebie wspierają twoją ambicję, czy inspirują cię do działania, czy może podcinają skrzydła? Jeśli chcesz utrzymać mentalność lidera, musisz otaczać się ludźmi, którzy myślą jak zwycięzcy. Ćwiczenie. Spójrz na swoją najbliższą grupę znajomych. Czy to są osoby, które cię motywują, czy raczej narzekają, szukają wymówek i sabotują twój rozwój? Jeśli tak, może czas coś zmienić. Trzeci. Ciągła nauka i rozwój. Nigdy nie przestawaj rosnąć. Mentalność lidera nie jest czymś, co osiągasz raz i masz na zawsze. To codzienny proces. Liderzy nigdy nie przestają się uczyć i rozwijać. Warren Buffett czyta 500 stron dziennie, bo wierzy, że wiedza kumuluje się jak odsetki. Elon Musk nauczył się budowy rakiet, czytając książki i rozmawiając z ekspertami. Bill Gates ma tygodnie czytania, w których zamyka się i pochłania setki stron wiedzy. Jeśli chcesz być liderem, nigdy nie możesz powiedzieć wystarczy. Każdego dnia ucz się czegoś nowego. Czytaj książki, słuchaj podcastów, rozmawiaj z ludźmi mądrzejszymi od ciebie. Stań się osobą, która nigdy nie przestaje rosnąć. Przez następne 30 dni zobowiąż się do nauki. Czytaj codziennie przez 15 minut. Obejrzyj jeden wartościowy wykład tygodniowo. Spisz 3 rzeczy, których się nauczyłeś i wdroż je w życie. Czwarty. Pamiętaj, dlaczego to robisz. Liderzy nie są robotami. Każdy ma gorsze dni, momenty zwątpienia, ale to, co trzyma ich na drodze, to ich dlaczego.
Muhammad Ali mówił: nienawidziłem każdej minuty treningu, ale powtarzałem sobie, nie poddawaj się, cierp teraz i żyj resztę życia jak mistrz. Kobe Bryant trenował w nocy, kiedy inni spali, bo jego dlaczego było jasne – być najlepszym koszykarzem w historii. Steve Jobs wracał do tego, co go napędzało – zostawić po sobie ślad w świecie. Cóż jest twoim dlaczego? Czy robisz to dla siebie, dla swojej rodziny, dla przyszłości, którą chcesz zbudować? Jeśli twoje dlaczego jest wystarczająco mocne, nigdy nie zboczysz z kursu. Znajdź jedno zdanie, które przypomina ci, po co to wszystko robisz. Napisz je i umieść w miejscu, które widzisz codziennie. Na telefonie, nad biurkiem, na lustrze. To twoja kotwica, twój kierunek. Podsumowanie. Mentalność lidera to nie coś, co masz na chwilę, to styl życia. Zbuduj system, który cię prowadzi. Otaczaj się właściwymi ludźmi. Nigdy nie przestawaj się uczyć. Pamiętaj, dlaczego to robisz. Jeśli będziesz to robić, ta mentalność zostanie z tobą na zawsze. Wielu ludzi zaczyna, ale niewielu kończy. Ty zdecyduj, kim chcesz być. Nie pozwól, żeby cokolwiek odciągnęło cię od tej drogi. To jest twój czas. Teraz masz w rękach klucz do mentalności, która czyni ludzi nie do zatrzymania. Ale pamiętaj, sama wiedza nic nie zmienia. To, co z nią zrobisz, zdecyduje, czy ten film był dla ciebie tylko kolejną inspiracją, czy punktem zwrotnym w twoim życiu. Największy wróg sukcesu? Odkładanie na później. Ilu ludzi ogląda materiały o rozwoju, a potem nie robi nic? Oglądają, kiwają głową, myślą, to ma sens i wracają do starego życia. Nie bądź jednym z nich, bo sukces nie czeka. Albo podejmujesz decyzję teraz, albo za rok będziesz w tym samym miejscu, żałując, że nie zacząłeś wcześniej. Zadaj sobie pytanie, co mogę zrobić dzisiaj, żeby ruszyć naprzód? Jeden krok, jedna zmiana, jedna decyzja. Wybierz coś i zrób to jeszcze dziś, bo zwycięzcy nie czekają, zwycięzcy działają. Twoja przyszłość zaczyna się teraz. Liderzy zwycięzcy, ludzie sukcesu. Oni nie mają jakichś magicznych zdolności. Mają to, co ty też możesz mieć. Mentalność działania, dyscyplinę, konsekwencje, nieustanne dążenie do celu. Każdy wielki człowiek kiedyś zaczynał od zera. Jedyna różnica? Oni podjęli decyzję, że nigdy się nie cofną. Teraz kolej na ciebie. Jeśli ten film dał ci wartość, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu jedno słowo, które opisuje twój następny krok. Bo chcę, żebyś nie tylko oglądał, ale żebyś działał. A jeśli chcesz więcej takich treści, subskrybuj kanał, bo to dopiero początek. Twoja droga zaczyna się teraz. Nie oglądaj się za siebie, idź naprzód. Widzimy się na szczycie.